Cześć moi drodzy. Dziś nadszedł czas na podsumowanie działalności ostatnich tygodni. Skupię się też na kolejnych krokach czynionych dla rozwoju wszelakich gałęzi naszej działalności oraz ogłoszę wyniki konkursu. Więc zaczynajmy kolejny krótki poniedziałek. Oczywiście 13 marca odbyły się kolejne testy łączności awaryjnej. Tym razem udało się nawiązać kilka łączności. Najdalszą z kolegą z Szybowcowej Góry na odległości 73 km za pomocą radiotelefonu PMR. Jak widać, działania naszego klubu oraz planu awaryjnego dają realne efekty. Pierwszy raz na kanale drugim był taki tłok, że trzeba było przechodzić na kanał 12.
Bo tutaj że tak powiem, na drugim kanale jest zbyt duży harmider.
Okej, okej, przekażę im.
W marcu doszło także do spotkania kilku działaczy na terenie miasta Żagań. Zapewne takich meetingów będzie więcej. Warto w luźnej atmosferze rozmawiać o przyszłości i planie działania. Ustaliliśmy formę promocji naszego hobby oraz kierunki, jakim będziemy się angażować w kolejnych miesiącach. W rezultacie powstał nasz klubowy folder promocyjny, dzięki któremu z wiedzą wchodzić będziemy pod strzechy zwykłych Kowalskich i Nowaków. Na kanale filmowym w najbliższym czasie opublikujemy kilka filmów z zakresu turystyki regionu oraz turystyki lokalnej.
Przycupnęliśmy sobie w takim ciekawym miejscu w Borach Dolnośląskich. Za nami, za mną rozpościera się legendarny las przędzowy z niemieckiego zwany Garnwald. Legenda zakorzeniona w średniowieczu opowiada, że pewnego
Szykowana jest także premiera internetowa produkcji dokumentalno-kryminalnej o efektach długiego śledztwa naszego stowarzyszenia. Ponadto czekają też wywiady oraz jak zwykle testy i prezentacje nowych zabawek, krótkofalarskich, ale nie tylko. Nasz kolega Tomasz opracował dokument zawierający cały szereg regulacji określających prawne podstawy korzystania z urządzeń typu LoRa. Jest to pierwsza symfonia planu, wedle którego nasz klub szykuje szeroką współpracę w budowie sieci tego typu urządzeń. We współpracy z samorządami oraz organizacjami pozarządowymi będziemy rozwijać ten rodzaj łączności. Na koniec chciałbym rozwiązać konkurs zamieszczony przed 2 tygodniami. Dziękuję wszystkim biorącym udział w tym wyzwaniu. Oczywiście odpowiedź to pasmo 160 metrów. Wielu z Was pisało inne odpowiedzi, ale chodziło o pasmo foniczne, czyli takie, na którym możemy rozmawiać. Zwycięzców podaję w formie tekstowej, natomiast wszystkich innych zapraszam do brania udziału w konkursach i śledzenia kanału, co ma wymierne efekty w odpowiedzi na pytanie. Zachęcam do subskrypcji, do lajków pod filmem oraz do aktywnego udziału w życiu naszego klubu. To wszystko na dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia i bez odbioru.
B1.